To teraz tak, andrzejki, mikołajki, święta, sylwester. No dobrze, a ty chcesz wyglądać tak? W swoim dyżurnym zestawie? Jak co roku będziesz wyglądać jak ciotka Klotka? A może niekoniecznie? A może warto tym razem postawić na siebie? Nie myśleć tylko o innych, ale też pomyśleć o sobie, o swoim super wyglądzie na wszystkie imprezy rodzinne i firmowe, mniejsze i większe. I teraz w tym filmie pokażę Ci 12 stylizacji z rzeczami bardzo ekonomicznymi, głównie z H&M-u i wcale nie będziesz wyglądać jak ciotka Klotka. Lecimy.